Witajcie w kolejnym filmie. Teraz chcemy pokazać, bo mamy takie drzwi, tego chyba nie za bardzo publikowaliśmy taki film, więc chcę Wam pokazać. Takie drzwi dierre z jednym zamkiem, tym centralnym. I już pokazuję Wam, jak my to przerabiamy, co my z tego robimy, tak? I klient sobie zażyczył dwie wkładki, więc są dwie rozety antywłamaniowe również. W komplecie jest oczywiście tylko ta jedna główna. Klient sobie zażyczył również na drugą wkładkę, tą pomocniczą też rozetę antywłamaniową i z bardzo solidnymi wkładkami, czyli 4KS-em. Elegancko sobie działa, od razu sprawdzimy, jak on sobie chodzi. Tak, ładnie przekręca się, momencik, bo nie chcę kodu klucza Wam pokazać. <laughs> A druga wkładka natomiast to to, co już na wielu filmach widzieliście, że w standardzie w zasadzie dajemy, no to mi gaśnie światło. W standardzie dajemy EPS na dodatkowy zamek, też ładnie wszystko działa. Tutaj w przypadku tych drzwi no, trzeba dorobić kolejny otwór na rygiel dodatkowy, ten tutaj, pod językiem klamki. No i wewnątrz ładnie to wszystko wygląda, oprócz tego miejsca, ale to przez to, że klient akurat sobie polakierował te drzwi, więc w tej chwili nie wyglądają zbyt pięknie, także są do małej poprawki. I tak jak widać, tutaj mamy tego 4KS-a świetnego i EPS. No, takie montaże również, czy przeróbki, tak? No to mamy przeróbkę drzwi na dwusystemowy zamek. Pamiętajcie, że zamek Cipierre z rozetą antywłamaniową, ten zamiennik, który my stosujemy, posiada certyfikację Instytutu Mechaniki Precyzyjnej. No i wkładamy oczywiście jedną przynajmniej bardzo dobrą wkładkę, drugą dobrą, tak żeby obie spełniały swoją funkcję. No to tyle. Do następnego filmu. Dziękujemy bardzo.